Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku z Błazerki, jest oczywiście Kaskus. No i w dzisiejszym odcinku będzie zbieranie ziemniaków, tylko jeszcze chciałem wam się pochwalić. Tak oto tutaj wszystkie belki sobie zwiozłem i właśnie niedługo będzie odcinek z orki. Tu właśnie nowy nabytek, Grim, taśmociąg będzie, przyjedzie jeszcze drugi, ma przyjechać i będziemy dzisiaj sobie też Grimem wybierać ziemniaki. Oto takie cacko udało mi się załatwić, pożyczyć, wypożyczyć oczywiście. Jedziemy na pole. Ogólnie skąd ja miałem na to pieniądze? Kredyt jest spłacony. Kredyt jest spłacony, ponieważ sprzedałem mleko. Trafiła się cena 6800 bodajże. No i sobie elegancko spłaciłem. Właśnie w dzisiejszym odcinku będziemy sobie zbierać ziemniaki. Ja to wszystko już muszę rozłożyć. No. No jedziemy z koksem. Czekajcie, takiego, żeby jak najwięcej brać. Coś takiego. No, myślę, że tutaj trochę tych ziemniaków się zmieści. Mam nadzieję, że nie tyle samo na to, co na tego mojego kpila, bo będzie śmiesznie. No a to jednak jest samojezdne, no to tym się lepiej wybiera. Ogólnie no to trochę sobie powybieramy tych ziemniaków. Ja ogólnie tej akcji nie lubię i dlatego postanowiłem, że będą mi to robić pracownicy. Tylko tak na początku chciałem właśnie sobie pozbierać. Oczywiście pan Zenon, który mi tu właśnie pomaga, pracuje w kółku rolniczym, on mi załatwi taki sprzęt, no i on zaraz przyjedzie po prostu i tam dalej będzie zbierał. A my sobie w tym czasie właśnie już zaczniemy orać łąkę. Może tak to zrobimy, bo nie miałem planu. O kurde, sorki, czekajcie, już to wyłączam, bo widzę, że tutaj coś te wiadomości przychodzą za często. No, 60% już mamy, więc sobie też nie pooramy zbytnio. Tak. Ja sobie zwolnię czas, no bo jednak potem będzie pobierać opłaty. No, trochę tych ziemniaków będzie. Ciekawe, jaka jest w ogóle cena za nie. A cena jest... Wszystko ogólnie pospadało teraz. Na ziemniaki 500 idzie w górę, więc może nawet sprzedam ziemniaki. Zobaczymy. Czekajcie.
To też oczywiście na lawecie przyjechało, no bo to nie jest przystosowane do drogi. Taki już tuż to kombajn. A weź kurde jakoś tym cofnij tym monstrum. A że ten lasek nie jest aż tak gęsty. Możemy tu sobie na spokojnie właśnie jechać. No i tak to właśnie wygląda. Nie ma co też co dużo tutaj mówić. Bo mamy już full. Więc będziemy musieli wziąć ogólnie. A, no tutaj sobie zbieram drewno, ale ogólnie to też jest nowy nabytek. Sprzedałem tamtą przyczepę, bo mnie wkurzała. Kupiłem sobie frigo oryginalnego tutaj z taką przystawką z modów. Odbierać wtedy będziemy John Deere'em. No bo właśnie pół odcineczka sobie zrobimy z odbierania ziemniaków, a drugie pół sobie zrobimy z orki. Żebym też miał coś tam na filmie innego. A bo wiecie co, zrobimy dzisiaj cały odcinek z ziemniaków, a następny zrobimy cały z orki. Czekajcie, żeby teraz dobrze cofnąć. No jednak chciałbym poświęcić cały odcinek orce w sumie. A też bez rzucania obornika wtedy zrobimy pomiędzy. Tutaj tę drogę też się poprawi poza odcinkami. Tu w ogóle sobie chyba więcej zostawię miejsca. Na, wiecie, na belki, na nawracanie w ogóle tam się betonem wleje. Tak to właśnie wygląda. I wiecie co, chyba na razie z ziemniaków zrezygnuję, no bo jednak nie są one mi potrzebne do szczęścia, zamiast tego zainwestujemy w coś innego. Pewnie się spytacie, dlaczego jeżdżę właśnie najwolniejszym ciągnikiem na farmie. No, czwórkę z lesie, a czarnym Johnny to się tam zbytnio nie opłaca. Oj kurde, tutaj widzę mało omijak jest robiony. To się nie na ziemię wysypuje, ale kij z tym.
Na trzecim rzędzie te. Tak, żeby to nie przeszkadzało. Kurde, i tak zostawię. Dobra, no. Pomiędzy drugim. No, tak musimy sobie jeździć. No, co tu dużo mówić, tak to właśnie wygląda. Ja dzisiaj ten odcinek robię tak na średnio mi się ogólnie chce, no ale myślę, zrobię go, no bo czemu by nie. Wstawię od razu do renderowania dwa, jutro jak będę kolejne dwa nagram najprawdopodobniej, no to też wstawię dwa do wysłania, no i będę miał kilka godzin spokoju, że tak się wyrażę. Jeszcze zobaczę, jak to tam dokładnie zrobię, no bo nie wiem, nie wiem. Dzięki, kilka subów znowu przyszło ogólnie. Jeśli chcielibyście subskrybentów, abym czytał na filmach, to może będę tak robił. No, napiszcie w komentarzach. No, pod filmem ostatnim, czy coś było. Mogę zobaczyć w sumie. Ale chyba nie. Czekajcie. Już sprawdzam. 8 godzin temu był właśnie odcinek z koszenia nagrany. Komentarzy żadnych nie było. 4 suby, niedawno wbiliśmy 80 subów i teraz właśnie jeszcze 4 doszły. Więc jak na mój kanał to jest bardzo dużo. Nie powiem. Mały omijaczek zostanie, ale to tam walić, tak szczerze mówiąc, no bo to wiecie, to tam mi różnicy dużej nie zrobi w plonach. Tutaj musimy sobie zjechać z powrotem na ten rządek. No mamy już 80% ponownie. Wiecie, chyba zrobię tak, że ustawię sobie pracownika, będę odbierał. A my się pobawimy trochę w lasku. Co? A bo wiem, co zrobimy. Wiem, co zrobimy. Tylko zaraz. Ogólnie pryzmę będziemy sobie wysypywać na gospodarstwie. Aha, Dobra. Zostawimy go sobie tutaj. W sumie nie było jeszcze takiego typowego odcinka z obrządków, dlatego go sobie zrobię. Tutaj sobie musimy najpierw otworzyć, żeby paszowóz tu od krówek wyjąć, no bo on jest pod zadaszeniem właśnie tutaj. I teraz wam pokażę, jak mieszam właśnie TMR. Mają krówki go mało, mniej niż połowę. Dobra, Johnny zostaje tutaj. Bierzemy ładowarkę. Oczywiście dwie belki siana ja zawsze daję, bo to jest trochę większy paszowóz. Dobra. Wrzucamy. W sumie to Johnny powinien chodzić tak na dobrą sprawę, żeby to mieszać. Dobra. Z tą słomą będzie trzeba jakieś coś zrobić, no bo jest tak rozwalona, że ja pierdzielę. No ale no nie musicie przyznać, siano mi się ładnie udało ułożyć. Nie jest ono ułożone równo, ale jest prosto. Z ładem. Tak. Teraz odczepiamy sobie widły. Właśnie sobie od razu tu otworzę. Dobra. Pod łyżkę. Jedziemy. Nabieramy full łyżkę. No i do paszowozu oczywiście tutaj z dwie, trzy łyżki takie wejdą, więc o tam na spokojnie. A niech to się sypie, pracownik ma 100%. 80. Nie przewidziałem tego, że będzie po połowie robił. No dobra, niech mu już będzie tam. Dobra, jedziemy z kolejną łyżką oczywiście. Tutaj właśnie Claas robi robotę, ale w przyszłości właśnie będą najprawdopodobniej też pociągi. Ja będę po prostu zmieniał z obornika na siano na kiszonkę i z powrotem, no bo podjadę sobie tylko tak naprawdę paszowozem, łapnie mi to, załaduję do fulla i nie będę musiał tyle ładowarką jeździć. I się nie będę musiał szczepiać cały czas, tylko po prostu będę miał krokodyla i tyle. Dobra.
To może wysuniemy do fulla, no jeszcze jedna wejdzie. Ale myślę, że sobie tak zostawimy, bo tutaj widać już jest full, pewnie tak obstawiam, 98% jest, a 94%. My sobie właśnie zajeżdżamy, przeważnie ja to zieloną szóstką robię. Kurde, no i tutaj ciężko właśnie też z tym paszowozem wjechać, no bo ten wjazd jest dość mały. Kurde, teraz są drzwi zamknięte. No nic, poradzimy sobie jakoś bez ich. Dobra, to wysypujemy. W tym czasie zobaczymy sobie, jak wygląda sprawa z pracownikiem. On ma 94%, więc podstawimy mu zieloną szóstkę. Dobra, niech on tutaj, nasz pracownik jedzie, my już mamy właśnie praktycznie wymieszany TMR. Zostawimy sobie może tak ten paszowóz tym razem. Dobra, odczepiamy łyżkę i najpierw ja zawsze daję siano i słomę, żeby się jej pomieszać, żeby na pewno wyszedł TMR. Ja tam, wiecie, wolę dmuchać na zimne po prostu. No, ale damy sobie najpierw słomy jedną, bo to jest akurat bez różnicy. Tylko że jedna tak słabo. Dobra. Oczywiście dwie. Jeszcze damy sobie siana, może damy z początku, no bo wiadomo, tu jest tego tak od brzegu, żeby brać, kurde, nie trzy, tylko dwie. Aha. Czyli tam jest belka rozwalona, nie wiadomo dlaczego. Jak ja to kocham. Ja tu się dobrą godzinę bawiłem, żeby to układać, więc za samo to według mnie należy się łapka w górę. Dobra, wrzucimy sobie te dwie belki i tam zieloną szóstkę sprzątniemy z pola, żeby pracownik mógł przejechać. Dobra. Tam omijaki robi, no ale wiadomo. Sobie na razie zostawię.
Dobra, dałem dwie siana, dałem słomę, więc teraz przyszedł czas na oczywiście kiszonkę. No i na jednym paszowozie mam tyle dokładnie. Więc to jest bardzo mało, tu niedługo będzie wchodzić 150, to już wchodzi chyba 170 tysięcy, jeśli się nie mylę, tego TMR-u, więc trochę tu jest kręcenia, nie powiem. No ale jeszcze jest znośnie. No już nic lepszego nie wymyślę póki co. Dobra. Puch opuszczamy, no i z impetem trzeba przygrzeć oczywiście. No. Myślę, ukręcimy sobie ten TMR do końca. I sobie jeszcze słomy im naścielimy. Wiadomo, woda to tam nie jest nic ciekawego, bo dobra. Ukręcimy ten TMR. Zasypiemy tutaj ogólnie pryzma, najprawdopodobniej weźmiemy sobie tą przyczepę i koło silosów właśnie będą ziemniaki. Zostawię je tam, żeby nie przeszkadzały po prostu. Dobra, ostatnia łyżka. Czemu ten paszowóz się tak przestawił? Co jest z nim nie tak? Nawet ładowarką, wiecie co, weźmiemy sobie. Cyk, puch, dobra, starczy. To oczywiście powinno się opuścić zawsze. Ja sobie też opuszczę ładowarkę, na razie tutaj nie będę TMR-u mieszał. No bo jeszcze jednak trochę one tego tam będą miały teraz. No poza odcinkiem, no to chwilę to mi zbawi, zanim tutaj skręcę 15-20 minut, kręcę TMR, jak jest właśnie na pomarańczowo. No ale pieniądze z tego też są niezłe, więc opłaca się jak najbardziej. My sobie weźmiemy, wejdziemy do John Deere'a. Zajedziemy i dopełnimy do pełna. Potem sobie zajedziemy na farmę, usypiemy na pryzmę, no i będziemy kończyć ten odcinek. Oczywiście tutaj pracownik Zenek mi to dokończy. No, tutaj kurde omijak niezły poszedł. To tam wiecie, pracownik, więc trzeba mu wybaczyć to.
Co chyba nawet tempomatu nie będę ustawiał, tylko tak na oko będę jechał. Full, full, dobra. Jedziemy. A John Deere ma co robić z tymi 30 tysiącami litrów ziemniaków. No ale co? Tu się przypieprzyły przez pole prosto, tu nie ma się po co na drogę zjeżdżać. Tutaj właśnie jest ściernisko, które możliwe, że będę obornikiem rozrzucał, no bo jednak trochę tego jest i tego obornika i czemu by nie w sumie. W ogóle przyczepy jeszcze zapomniałem przedstawić, tylko szybko sobie skoczymy właśnie do klasa. Cyk, pół, cofniemy. Klasik ma zaczep, nie będę John Deere'a rozpinał oczywiście, bo po co. Też te przyczepy możliwe, że wymienię niedługo. Ale wszystko po kolei. Na początku opryskiwacz oczywiście. Opryskiwacz. Może jakiś właśnie wleci, nie wiem, ten rozsiewacz do nawozów. A potem można myśleć dalej, bo pola są jakie są, wystarczające według mnie. Na razie przez to największe. Dobra, tutaj sobie odczepimy to raz, dwa. Odstawimy ładowareczkę na miejsce. A, bo tu w silos po prostu wjedziemy. Dobra, będzie wiadomo, po co ona tutaj stała. Tutaj z John Deere'a wyjdziemy. W ogóle jak to wygląda. Lewa strona na prawą ja chcę. Tylnią też na prawą. Dobra, tak. Tutaj Ctrl I i się sypie. Nie ta. Tylko ta tu przyczepa. Aha, nie może zostać wykonany w danym miejscu. A już może? A to sobie weźmiemy po prostu na prawą stronę. No i też Ctrl I. Trochę spieprzyłem, no ale jeszcze trochę tego będzie chyba. Dobra. Tak się to przedstawia. Będziemy osypywać sobie z dwóch stron. Dobra. Więc to było w dzisiejszym odcinku na tyle. Ja się z wami żegnam z takim widokiem. No i do jutra. Trzymajcie się. Cześć.